Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Jak widać, tym razem urlopowo przyszedł czas na Jakuba, w związku z tym niezwykle miło. Kamil Miler, Kuba Kasprzyk, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Przed nami kolejne wydanie naszego dziecka.
Zanim przejdziemy do omawiania gazety, oglądałeś?
Nie.
Nie oglądałeś?
Nie, nie oglądałem, ale czytałem.
Mhm.
Czytałem i widziałem zdjęcia, bo jak gdyby no na Facebooku nie sposób o tym nie przeczytać.
Czyli domyślasz się? 2-1. Pogoń wygrała w Warszawie z Legią. Pierwszy raz od 36 lat. Gratulujemy. Mało gryfiński temat, ale zajmuje umysły części naszej kadry dziennikarskiej. Może niekoniecznie mojego kolegi po prawej stronie, ale
Ja następnym razem wynajdę coś o kulturze, obiecuję.
dobra.
Jesteśmy umówieni. Co mamy w najnowszym wydaniu?
Najmniejsza bohaterka w Polsce. Ania Sznikir przedstawia Liliankę i jej mamę. No, sytuacja jest ciekawa. Nie będziemy zdradzać wszystkiego, natomiast okazuje się, że Gryfino słynie nie tylko
Ze sportu i kultury.
ze sportu i kultury, z tego, że mamy jednego posła czy innego ministra, albo księdza, który kiedyś wygrał talent show.
Mamy też fantastycznych, niezwykłych ludzi.
Tak, jak na przykład Lilianka, która jest najmłodszym wcześniakiem w Polsce. Ile teraz ma miesięcy? Jak to wszystko wyglądało? Wyglądał poród i pierwsze tygodnie, dni, godziny, minuty. Wszystko przedstawiamy.
Wszystko na stronach trzeciej i czwartej zachęcamy. Na tej samej czwartej stronie skończył się limit dla pijanych. Myślę, że to niedobra informacja dla tych, którym zdarza się czasami korzystać z Izby Wytrzeźwień. Otóż okazuje się, że od tego momentu korzystać z Izby Wytrzeźwień nie będą mogli. Szczegóły na stronie czwartej. Na nabrzeżu powstanie ogródek gastronomiczny. Wszystko wskazuje na to, że to będzie pierwszy, czyli nie jedyny w przyszłości. Sprawę w swoje ręce wziął niejaki Szymon Krzewski. Postanowił, że już za kilka dni, za dni parę, uruchomi pierwsze takie miłe miejsce na pustym dotąd gryfińskim nabrzeżu.
Wreszcie.
Tak.
Wiesz, ciekawi mnie, czy... Bo wszyscy narzekali, dużo osób narzekało na to, że nie ma takiego miejsca, że na przykład stoi puste i tam nie można napić się czy to jakiegoś, nie wiem, wody, soku, czegoś niealkoholowego, jak i mówmy wprost, alkoholi lekkich typu piwo.
Wszyscy tego, dużo osób tego oczekiwało na to. Ja jestem ciekawy, czy będą, skoro już powstanie, czy będą z tego korzystać. I będą w stanie zapłacić kilka złotych więcej za jedno piwo, ale spożyć je w sposób...
Cywilizowany i z pięknymi widokami.
Otóż to.
O!
Tego jestem ciekawy. Zobaczymy.
Kolejne strony, przyglądamy się gryfińskim placom budów albo przyszłym gryfińskim placom budów. Piszemy o tym, co dzieje się w tej chwili na budowie hali. Piszemy o tym, co dzieje się na placu za stacją paliw w centrum miasta.
Mhm.
Piszemy wreszcie o tym, to już nie samo Gryfino, a Żabnica, o...
Gmina Gryfino.
Tak, nie mniej. O tym, co może wydarzyć się w Żabnicy. Jakby to powiedzieć w kilku pięknych, zgrabnych słowach.
O, tam się może dziać wiele w najbliższym czasie. Oczywiście temat dotyczy potencjalnej lokalizacji kopalni odkrywkowej, w efekcie której powstanie wielkie, prawdopodobnie powstanie, jeżeli do tego dojdzie, a wszystko na to wskazuje, że to bardzo prawdopodobne, powstanie wielkie jezioro. Także mieszkańcy Żabnicy będą mieć z jednej strony Odrę, z drugiej strony jezioro. No. Będzie naszą mekką turystyczną i rekreacyjną po prostu.
Czas nauczyć się pływać.
Na pewno cieszy się pan Marek, który ma wypożyczalnię kajaków, bo to dla niego nowe perspektywy stwarzało.
Aha.
Zresztą on ma tam dom blisko, blisko tego potencjalnego jeziora.
A, widzisz.
Ciekawe rzeczy, ciekawe.
Na stronie 10 i 11 kolejne piękne dziecko Kamila Millera, wywiad tygodnia z gryfinianinem Danielem Guzem, który ma szansę zostać radnym.
Daniel Guz to nie jest moje dziecko.
Nie, że Daniel Guz, tylko rozmowa z Daniel Guz. Znaczy z Danielem Guzem, bo w języku polskim nazwiska również odmieniamy.
Tak, nie wiem jak w języku angielskim, czy też odmieniamy?
Poczytam, przygotuję się na następny tydzień.
Więc z potencjalnym radnym w angielskim mieście, czy też gminie Huntington.
Przeczytasz to? O, jak ładnie.
<laughs> Gminie Huntington.
Ja sobie na tym język łamałem.
Daniel może być radnym. Zresztą już dostał taką propozycję już jakiś czas temu. Być może wkrótce z niej skorzysta, wystartuje w wyborach. Oczywiście wywiad w języku polskim odsyłamy.
Tam lokalne wybory w 2020 podpowiadamy, jeśli ktoś jeszcze z zagranicznych, może przebywających w tej chwili w Wielkiej Brytanii działaczy chciałby wystartować.
Chcę wystartować.
Z ziemi włoskiej do Polski tymczasem zupełnie międzynarodowo u nas się robi. To opowieść, a właściwie opowieść krótka, a wywiad nieco dłuższy z właścicielką sklepu Groszek na Górnym Tarasie, która znalazła Szansę na sukces.
Mhm. Można tak powiedzieć. Ale jaką, może nie zdradzajmy zbyt wiele.
Nie.
Jeżeli lubujecie się w kuchni włoskiej, musicie to koniecznie przeczytać i otwiera to przed wami nowe perspektywy doznań kulinarnych, także można nabyć tam naprawdę ciekawe produkty. Jakie? Kiedy? Strona 12.
Tak jest. O czym jeszcze wspominamy, Kamil?
Wspominamy jeszcze krótko o Polance.
Bo ty wiesz.
Wreszcie przycięli. Już jest czysto, ładnie.
Nie ma haszczy.
No bo były takie, a już jest ładna zielona trawka. Zobaczymy, czy burmistrz wywiąże się z obietnic, które złożył dzieciom. Jeszcze w tym roku ma powstać plac zabaw. Poczekamy, pożyjemy, zobaczymy. Co jeszcze? Kalejdoskop, piękna strona Gryfina, Joanna. Nie będziemy zbyt wiele mówić, także to trzeba zobaczyć.
Strony sportowe otwiera historia gryfińskiego futbolu na unikatowych fotografiach.
Tak, są to fotografie z lat 40., 50., same początki istnienia klubu sportowego w Gryfinie. Także oczywiście z bardzo ciekawym opisem Grzegorza Racinowskiego. Dużo unikatowych informacji, które wcześniej jeszcze nie ujrzały światła dziennego. Zachęcamy do przeczytania.
Sensacyjna informacja, Łapiński namawiał Fabiniaka. Kompletnie na sporcie się nie znam, ale wiem, że jest to coś wielkiego.
No bo Bartosz Fabiniak jest nie tylko wysoki, wielki, ale też i ma... No to jest jeden z najlepszych, najwybitniejszych piłkarzy w historii gryfińskiej piłki nożnej. Bronił w między innymi ekstraklasowym Widzewie Łódź, Pogoni Szczecin, a był także w kadrze Leo Beenhakkera, reprezentacji Polski, pierwszy. Także czy trafi do Energetyka? Mam mu odpowiadać teraz już?
Nie, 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 nie.
Przeczytacie sami.
Strona 29, zachęcamy. No i co? Tak to właśnie wygląda.
No tak.
Mniej więcej 32 strony.
Szybko, konkretnie, jakoś tak poszło w miarę, nie?
A oczywiście. 32 strony najnowszego wydania Gazety Gryfińskiej.
Polecam.
Zachęcamy do zakupienia, a przede wszystkim lektury. Do zobaczenia za tydzień.